Doczekaliśmy się czasów, w których topka najlepszych koszykarzy NBA zaczyna się od zawodników europejskich. Nikola Jokić, mistrz NBA i dwukrotny MVP wciąż dla mnie się na najwyższym podium znajduje, ale drogę tego gracza na szczyt przetarło wcześniej kilkudziesięciu innych serbskich koszykarzy. Darko Milicić z draftu 2003 może nie jest do końca chlubnym przykładem, ale być może pamiętacie kolegę Kobiego Bryanta, Wladimira Radmanovicia, Stretch Four z mistrzowskich Warriors, Nemanje Bielicie, czy przede wszystkim najbardziej serbski duet w historii w postaci Vlade Divacia i Peji Stojakovicia z czasów Sacramento Kings? Serbia ma niecałe 7 milionów mieszkańców, a przez ostatnie kilkadziesiąt lat znacząco zaznaczyła swe istnienie w NBA. Już nawet nie wspominam tu o stosie ich osiągnięć na starym kontynencie, o bogatej kulturze kibicowskiej i po prostu miłości do koszykówki. Ale czy to miłość, czy już może fanatyzm? Poleciałem do Serbii, by zobaczyć, jak wygląda tutaj życie z koszykówką. Poleciałem na finał międzynarodowego turnieju Red Bull Half Court i przeżyłem coś nieopisanego. Właśnie wybieramy się na boisko, gdzie zobaczymy się z takimi postaciami jak Dusan Bulut czy Lethal Shooter. Będzie tam mnóstwo dziennikarzy, influencerów z całego świata. Postaram się do nich dotrzeć, troszkę zagadać, może coś tam nawet porzucać. Troszkę zabawnie tutaj wygląda cały ten rosyjski złoty styl. <laughs> Sami zobaczcie, co się tutaj za mną znajduje. Masakra. Słuchajcie, nie uwierzycie, ale tam za mną znajduje się gościu z kanału Hitcheck. Muszę do niego podbić.
Okay, time out, time out.
Przed nami kolega Hitcheck z Macedonii. Hey man.
What up, guys? Everybody from Poland. Shout out to all the NBA fans from there.
Hey man.
Yo.
What are those?
Listen, you have to respect the Crocs, man.
Yeah.
Yeah.
Jordans from the future.
Jordan, exactly. These are the Jordans Crocs edition, 31 limited edition.
Mówi się, że Serbia żyje koszykówką i już po jednym dniu widać, że tak naprawdę jest. Na każdym kroku tutaj co jakiś czas widzimy jakieś boiska do kosza, ludzie chodzą w koszulkach Jordana. Sam turniej Red Bulla to plakaty, postery, roll-upy, nawet billboardy Red Bulla z wielkim Duszanem Bulutem są praktycznie na każdym rogu, więc jest tutaj hype naprawdę przeokrutny. Znalazłem Nikolę w Serbii, ale nie tego, o którym myślicie. Lecimy z całym składem po ulicach serbskich.
Dotarliśmy na miejsce. Wygląda naprawdę... No kurde, chodźcie, ja wam to muszę pokazać, bo czegoś takiego jeszcze tutaj na tym kanale nie było. O, tutaj widzę, jest ekipa polska, jest Rzeźnik z Maćkiem, z ekipą z Red Bulla, ale to jest tylko jedno boisko. I to rozgrzewkowe, ponieważ wszystko będzie odbywać się tam. Wow, jest klimat. To co, moi drodzy, zapraszam was wszystkich na międzynarodowy finał Red Bull Half Court. Tutaj razem z Tomkiem i Dominikiem weźmiemy udział w konkursie rzutowym z Lethal Shooterem. Będziemy rzucać z połowy.
Sorry, guys. Stay locked in, guys.
Hi guys, siemanko, z tej strony keepthebeat. Little Shooter is with me and I have some questions for you, man.
Absolutely.
Tell me, what's the weirdest shot technique that you saw and thought, all right, if he makes it, it's okay?
There's a lot of people that have different techniques to the art of shooting that I don't agree with, but it works. So if you're a shooter out there and you feel like everybody's making fun of your shot, if you can go left and it's consistent, if you can go right, it's consistent, and you're making your three-pointers and your free throws, don't change your shot. So there's a lot of shots that I've seen over the years as a coach that I'm like, that might not work, but it worked for that player in the game. So if it works for you, keep it.
Have you ever seen the one-armed free throw from the Polish guy Jeremy Sochan from San Antonio Spurs? What are your thoughts about this?
Absolutely. I love it. You know what I mean? If it's consistent, like I told you, never change. I never make fun of different people's shots. I don't care if you pop the ball off your head. If you're 80%, 90% from the free throw line, keep it.
All right.
Yeah.
And one last question. Can you tell me who was the first big name that you worked on? Like, who believed in you that you are really that good in shooting?
Yeah. So a lot of my friends always wanted me to train them, but I was really consistent on continue to play pro because I played pro for 7 years. And the first client that I've ever had, he's from Paris. His name's Kevin Seraphin. He was my first client, and then I went on to Dwight Howard.
Oh,
Then that's when I went on to like Anthony Davis and Jaylen Brown and Kentavious Caldwell-Pope and Sabonis. So it's definitely a blessing to know where my beginnings start. You know, I wouldn't be where I am today if I didn't start with people that believed in me. Because, you know, a lot of people believe that I'm just content, but they don't know I'm a really good trainer that loves to do good content. You know what I mean?
yeah.
So that was a really good question.
We'll see in the Art of Shooting gym, the NBA 2K, right?
Hey, man, that's a dream come true, man.
Yeah.
Hey, man, every day, man.
I'm working with you every day.
Make sure you come into my facility on NBA 2K, man.
<laughs> Yeah. Thanks, man.
Yeah, for sure, for sure.
Po boisku chodził sobie tutaj konferencjer z bardzo charakterystycznym wąsikiem i tak sobie w pewnym momencie pomyślałem, kurczę, znam tego gościa. Poznałem go na kaliskim streetballu. Jest to legenda włoskiej ekipy damów Lorenzo Pinciroli.
Dziękuję bardzo for having me.
Oh!
I'm basically looking for some pierogi, but it looks like Serbia got no pierogi. Anyway, I'm emceeing actually Red Bull Half Court. I was emceeing in Rome the first Red Bull Half Court final. I was last year in Egypt. I got blessed to be in front of the pyramid.
Yeah? Are you cheering for Polish or Italian team?
Of course, I'm cheering for both, for the best show.
Ah, that's the great answer.
I mean, so,
So the last time you was in Poland, it was Kaliski Streetball 2013. And how do you recall it?
yeah.
Do you want to come back? In Kaliski is every year, you know?
I mean, I love the event. I saw the growth of the scene, the growth of the event. So big up to Kaliński Streetball and everybody. And I wish I can come back because last time in 2013, it was Lipek when he was starting going big.
Yeah.
And I made it to the final in dunk contest, trying a 360 BTL. I was still in shape.
Yeah.
And at the end, I ended up against rising Lipek. Amazing experience.
Well, 10 years passed and he's still, you know, he's still the GOAT in Polish dunking.
Yeah, I grow up and now it's probably slowly going down, but it's so experienced that he's managing to win like all over.
Yeah.
So big up to Lipek, a friend of mine.
All right.
Dziękuję bardzo to keepthebeat and shout out to Poland. Thank you guys. Keep rocking. You're gonna have the perfect take. We got to check this out.
Na szczęście kamera jest cała, lecimy dalej. Machajcie. O, super. Great.
I love it. Yeah, super, Jubel.
I love basketball. Dobra, troszkę sobie pograliśmy, ambulans już na mnie czeka. Reszta jutro, jak już będzie właściwy turniej. Drugi dzień zmagań, dzień dobry. Lecimy już w stronę zamku, w stronę boisk. To są mury zamku Kalemegdan. Tutaj właśnie był rozegrany pierwszy mecz koszykówki ever, w ogóle w całej historii Serbii, jakieś 100 lat temu. Naprawdę niesamowite miejsce, polecam Wam obejrzeć taki fajny dokument o serbskiej koszykówce, dostępny za darmo na YouTubie NBA. Tam się o wiele więcej tego dowiecie, poznacie też mnóstwo świetnych serbskich historii. Przypomnę tylko chociażby wielkie boje Sacramento Kings, Los Angeles Lakers, Shaq i Kobe versus Vlade Divac i Peja Stojakovic.
Nie no, ten ziom to jest mismatch. Chryste Panie, takich ludzi rodzą w Macedonii. Jest z nami Mike Hicks, Michał Beta, Warsaw represent.
Siema, siema.
Michał, powiedz mi, co tutaj robisz, jaka jest twoja rola?
Przyjechałem tu jako dyrektor sportowy polskiej edycji Red Bull Half Court. Opiekuję się naszą drużyną zwycięską z polskiej eliminacji, czyli w Polsce BM Stal. Dzisiaj chłopaki grają jako Polska, Mike Hicks, Thomas Davis, Marcin Zarzeczny i Maciek Adamkiewicz.
Chemia w drużynie, wszystko jest git?
Chemia jest, ale widać było w pierwszym spotkaniu, że nie do końca chłopcy postawili na grę zespołową. Dużo gry 1 na 1. Wierzę, że za chwilę chłopaki wejdą na właściwe tory, zaczną grać tak jak w Gdańsku. Zespołowo, będą rotować składem umiejętnie, bo tutaj to jest też bardzo ważne i zagrają jak trzeba.
Tuż przed turniejem pojawiłeś się na meczu towarzyskim Partizanu w bardzo wyjątkowym miejscu i stało się to wiralem dosłownie w całym koszykarskim światku, social media. Opowiedz, jak to wyglądało z perspektywy tak z bliska.
W tym momencie, kiedy to przypomniałeś, już mam ciarki na plecach dosłownie. Całe spotkanie, 2 godziny, non-stop kibice praktycznie na stojąco, jeśli nie na stojąco, to i tak śpiewała po prostu 10 tysięcy ludzi zebrało się na meczu sparingowym, tylko sparingowym.
Wow.
Trybuny żyły cały czas, podczas każdej przerwy, naśpiewająco, na wesoło, zorganizowany doping, pirotechnika, fantastyczna rzecz, naprawdę. Marzy mi się taki doping w Polsce, bo to jest coś pięknego.
Myślisz, że jest możliwe? Myślisz, że w Polsce tak można?
Widziałem reakcję naszych fanów w mediach społecznościowych, którzy mówili, że gdyby tylko Anwil Włocławek takie spotkanie zorganizował na żywo, pod gołym niebem, to byłoby nawet lepiej. Jak na razie śmiem w to wątpić, ale chciałbym, żeby potraktowali to jako challenge i zorganizowali.
No. Ja kibicuję temu pomysłowi. Anwil, Anwil, zróbcie to.
Chcemy, chcemy. Anwil, Śląsk, ktokolwiek. Zróbcie to po prostu. Oglądajmy takie rzeczy w Polsce.
Powiem wam, że na ten kosz tutaj lepiej nie wsadzajcie. Co złego może się stać? Tak jest! Dobrze, Mike. Właśnie dostałem ochrzan, bo zwróciłem uwagę, że są źle punkty naliczone. Bo były źle punkty naliczone.
Mr. King! Oh yeah! You bet!
Great game. Did you count your threes?
No, za dużo, za dużo.
Za dużo, too much.
Tak.
Around 15, in two games.
Serio?
15, yeah.
Ale to jest na początku. Teraz będzie zabawa, teraz będzie show.
Trzymam kciuki, stary, trzymam kciuki.
Dzięki.
Ale jak wyglądają te boiska z lotu ptaka? No dobra, może niekoniecznie z lotu ptaka. Z góry? Wow! Naprawdę solidnie, kolorowo, wyśmienicie, sympatycznie. Na ten moment, nagram to z góry, bo to tak super wygląda. Na ten moment polska reprezentacja wychodzi z pierwszego miejsca z grupy. Za chwilę będą grać mecz 1/16. Michael Hicks, sami widzieliście, trója za tróją, za tróją, za tróją. No ale pewnie prawdziwe granie zacznie się dopiero teraz. Ja trzymam kciuki. Are you cheering for Mike?
For sure, he's a long friend of mine, long rival. I still hate him because of this three-point shot, two-point shot for the bronze medal in Amsterdam.
He drives, he up fakes, he got Savage off his feet, and he hit the two!
You know, he's my guest today, so I'm gonna cheer for him.
Tough question. Do you want him to shoot threes or to pass the ball more?
Oh my God, he doesn't pass like pepper on the lunch, he doesn't pass, so we know he's gonna shoot.
All right. Tak jest. Nice. Yo.
Yo, you are also here?
Yo.
Who are you rooting for today, man?
Yeah. I'm rooting for good fun. And you? Who are you rooting?
Zdrowo, brate, zdrowo, brate!
Polacy są w topowej ósemce i naprawdę liczę na podium. Who's gonna win the finals?
Wow, different question, difficult question, but in my opinion, the men are going to be won by Poland. Michael Hicks, my guy.
Polska! Teraz będą półfinały, zmierzymy się z Libanem i miejmy nadzieję, że będzie okazja powalczyć o złoto.
Lecimy z tym Polskę nowe!
Okej, mismatch. Dobre! Zabawa. O! Let's go! Drugi półfinał USA versus Serbia i ludzie na trybunach po prostu szaleją. Będziemy grać ze zwycięzcami z tego meczu. Mecz bez historii. Stany Zjednoczone, psycha im siadła totalnie, Serbia robi z nimi co chce. Jest 19-7.
Właśnie powiedziałem Kipiemu, żeby spojrzał na stands, bo wszyscy tutaj Serbowie wstali i to jest pierwszy raz chyba dzisiaj, więc robi się poważnie. Są naprawdę straszni dzisiaj.
Ten gościu z Serbii grał w obronie tak, jakby nie chciał w ogóle bać się o piłkę, tylko chciał zrobić komuś krzywdę.